Cześć wszystkim, z tej strony Sof, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale i z góry uprzedzam, <laughs> mówię, informuję. Ten film będzie zrobiony w formie podcastu. Tutaj na ekranie nie będzie się działo za wiele, co prawda będę tutaj rzucała jakimiś grafikami, natomiast jeżeli chcecie posprzątać sobie w pokoju, albo nie wiem, iść pobiegać, iść na rower, czy nie wiem, po prostu jechać gdzieś do sklepu, cokolwiek i potrzebujecie, żeby coś leciało w tle, to no zapraszam, bo wydaje mi się, że ten film może być taki idealny po prostu tak do posłuchania. I dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o mułach. Muły zostały dodane niedawno, jeszcze w maju, i są to jedne z najnowszych koni. Tutaj też będę mówić, że to będą konie, bo nie wiem za bardzo tutaj właśnie pod jaką kategorię podpiąć tą rasę, <laughs> a koń po prostu samo przez się nasuwa po prostu na usta, więc przypuśćmy, że będą to po prostu konie. A więc tak, no, są to najnowsze konie dodane przez Star Stable. I jak sam tytuł tutaj mówi, uważam, że są to jedne z lepszych koni, które w ogóle Star Stable wypuściło. No i dzisiaj omówię tutaj trzy takie główne tak naprawdę podpunkty, które skłoniły mnie do tego, żeby mieć takie zdanie na temat tych mułów. I pierwsze, od czego zacznę, to przede wszystkim grafika. Jeżeli chodzi o grafikę, to tutaj wyróżniamy 6 odmian kolorystycznych. One Wam się teraz będą tutaj wyświetlać na ekranie. Więc jest w czym wybierać. Te warianty są dosyć ciekawe, takie, znajdą się też takie typowe, pospolite, takie no właśnie osiołkowe, czy też takie końskie, ale znajdą się też takie nieco inne, takie bardziej wymyślne. Tutaj głównie mam na myśli tego takiego ciapkowatego, co ma dużo kropek, czy tam tego takiego karego, co ma takie fajne białe odmianki. One są naprawdę takie dosyć ciekawe i dla osób, które lubią takie inne, nietuzinkowe maści, no to na pewno znalazły swój dom u tych osób. Natomiast kolejną rzeczą, którą tutaj jeszcze właśnie pod kątem grafiki chciałabym poruszyć, to fakt, że ten muł faktycznie jest podobny do muła, takiego muła, którego widzimy w prawdziwym życiu, takiego realistycznego. Jest on naprawdę podobny. Widzicie po prostu tego konia i myślicie, tak, to jest muł. Natomiast co też uważam za swego rodzaju sukces tutaj osiągnięty przez Star Stable, to fakt, że jest on jednocześnie spójny z ich grafiką.
I tutaj chodzi mi o to, że naprawdę graficy postarali się, aby muł przypominał muła i nie odstawał wyglądem od tego, co mamy w grze. Bo jak wiemy, ta grafika, no, jest z nią różnie. Niektórzy ją lubią, niektórzy nie. Niektórzy uważają, że jest zbyt cukierkowa. Uderzyłam się. Ups. <laughs> Niektórzy uważają, że jest zbyt cukierkowa, niektórzy uważają, że jest wręcz idealna na obecne czasy. I właśnie to jest najważniejsze, żeby to wszystko było ze sobą spójne. I sam fakt, że zrobili tego <laughs> muła tak, że jest on z tym wszystkim spójny, myślę, że jest swego rodzaju sukcesem. Kolejnym podpunktem, który tutaj chciałabym poruszyć, to są animacje. Trzeba tutaj przyznać, że znowu graficy czy tam animatorzy, nie wiem, <laughs> nie ogarniam za bardzo, kto się czym zajmuje w takiego typu rzeczach, ale osoby za to odpowiedzialne zrobiły to naprawdę porządnie. Ja jak jeżdżę na tym mule, to nie męczę się. Na przykład na Arabach, nie wiem, czy też macie coś takiego, ale jak jeżdżę na tych najnowszych Arabach trzeciej generacji, no to trochę się męczę. Męczą mnie te animacje, nie są takie zbyt przyjemne jak dla mnie, takie trochę sztuczne. No nie. Natomiast jeżeli chodzi o muły, to jest to też zrobione tak dosyć naturalnie, tak przyjemne jest to dla oka i po prostu fajnie się na to patrzy. No i nie mogę tutaj po prostu pominąć faktu tych uszu. Uszów? Uszu? Nie, uszu się chyba mówi. Uszy. Duże uszy. One są po prostu przewspaniałe, przecudowne i sam fakt, jak one zostały zanimowane przy tym specjalnym chodzie, to jest dla mnie coś niesamowitego i też nadaje tym mułom takiego charakteru. Coś na zasadzie, że faktycznie jest to coś takiego totalnie ich i żaden inny koń, nawet gdyby miał mieć podobną animację zrobioną, to nie może mierzyć się z tym, co zostało zrobione przy mułach. Te uszy to po prostu majstersztyk. One są przewspaniałe. Kolejną rzeczą tutaj, jeżeli chodzi o animację, to tak naprawdę dodatkowe animacje. <laughs> Chodzi mi tutaj o dodatkowe animacje ryczenia i z tego, co się orientuję, to mamy tutaj dwa warianty. No, wbijając tutaj ten siódmy poziom muła, jesteśmy w stanie odblokować, prawda, dodatkowe animacje. I tak jak na przykład w przypadku innych koni są to jakieś dodatkowe chody, kładzenie się i tego typu rzeczy, tak u mułów jest to po prostu ryczenie. I też uważam, że bardzo fajnie zostało odwzorowane to znowu realistycznie, na zasadzie, że one faktycznie ryczą jak taki osiołek i jest to totalnie cute, totalnie słodkie i takie, no, urocze. I znowu, tak samo jak te uszy, to jest coś takiego ich, po prostu. Jakby któryś koń chciał mieć podrobioną animację ryczenia jak osioł, choć nie wiem, czy jest to możliwe, no ale gdyby któryś koń chciał to podrobić, to Nie. Muły są te oryginalne i one zostały zrobione po prostu cudownie. Tak. O specjalnym chodzie już tutaj wspominałam, jak odblokujemy sobie też znowu ten 7. poziom, to tam jest fajna opcja, że ten muł sobie idzie i tak macha tymi uszkami na lewo i prawo, a postać sobie trzyma za jedną wodzę, a drugą rękę ma tak luźną. To też uważam, że jest mega fajnie zrobione. Jak ja zobaczyłam na zapowiedzi, jak te uszy się ruszają, to ja z automatu się zakochałam. Po prostu było to coś pięknego, bo tak znowu coś oryginalnego. I ostatnia rzecz tutaj pod kątem animacji, o którym chciałabym wspomnieć, to wierzganie zamiast dębowania. Naprawdę byłam dosyć zaskoczona faktem, że to wierzganie nie jest dodatkową animacją, tylko jest zastąpione dębowaniem. No czyli, no wiecie, wiadomo, jak koń sobie idzie stępem i wciśniecie X, to zazwyczaj dębuje, staje po prostu na dwóch nogach i robi IHH. IHH. Natomiast muły zamiast IHH robią wierzgu wierzgu. Takie małe rodeo nam robią i też jest to mega słodkie, mega cute i coś innego, zrobionego coś inaczej. Jest to takie trochę odstępstwo od normy, bo nie został tutaj zastosowany taki typowy schemat tworzenia konia, tylko faktycznie te muły wyróżniają się na tle tego, co mieliśmy do tej pory. Aczkolwiek nie ukrywam, że dębowania trochę mi brakuje i chciałabym zobaczyć właśnie dębowanie w wykonaniu tych osiołków naszych Star Stable'owych. Jestem mega ciekawa, jakby to mogło wyglądać. No i ostatnia tak naprawdę kwestia, którą tutaj chciałabym poruszyć, to cena. Muły możemy kupić za 850 Starcoins. Jest to tak plus minus powiedzmy 30 zł w przeliczeniu na nasze polskie złotówki. Natomiast jesteśmy też w stanie sami sobie uzbierać za pomocą jakichś tam kodów, które SSO teraz rzuca na lewo i prawo, ale również poprzez uzbieranie ze Star Raidera, bo no, prawdopodobnie większość osób takowy ma, jest w stanie sobie uzbierać te Starcoinsy. Natomiast ja też naprawdę byłam dosyć zdziwiona faktem, że za 850 Starcoins możemy mieć tak unikatową rasę, bo jest tutaj wpakowane wszystko, co najlepsze, jak na moje. No bo tak na dobrą sprawę mamy tutaj trzy dodatkowe animacje. Mamy te dwie dodatkowe animacje ryczenia, wierzganie i specjalny chód, to cztery, nieważne. <laughs> No ale wiecie, o co chodzi. Mamy po prostu tutaj pełen pakiet dodatkowych animacji, pełny pakiet fryzur, no ale tutaj to tak jako dodatek, bo tak naprawdę ta funkcja jest już w grze od jakiegoś czasu i dużo ras ma coś takiego, że po prostu ma kilka tych fryzur. Natomiast tutaj tych fryzur też jest sporo i uważam, że fajnie jest o tym wspomnieć.
Rzadko zdarza się, żeby koń, muł <laughs> tak dobrze i szczegółowo zrobiony kosztował tak mało. Dla porównania weźmy sobie chociażby Andaluzy czy Araby. Andaluzy mają tylko dodatkową animację w postaci chodu hiszpańskiego, a kosztują 950 Starcoins. To jest o stówę więcej niż muły. I tutaj zobaczcie, muły, full pakiet, wszystko co najlepsze. Andaluzy, tylko dodatkowa animacja. Ja rozumiem, że też tutaj te Andaluzy, one są w grze długo, naprawdę długo. I no tak naprawdę były to jedne z najnowszych koni i też był taki hype na nie. Też uważam, że były dobrze zrobione. No ale w porównaniu teraz do tych mułów, to naprawdę nie opłaca się kupować tych Andaluzów, bo no takiego muła możecie kupić i macie wszystko. A Andaluza kupicie i macie tylko chód hiszpański, nie? No a na przykład te Araby, no tutaj już mamy dwie, nie, też jedną dodatkową animację. To takie chodzenie na dwóch nogach, coś jakby dębowanie, ale nie do końca. No znowu tutaj mamy 950 Starcoins tak naprawdę i tylko jedną dodatkową animację. Z tego co kojarzę, to nie ma tutaj nawet takiego specjalnego pakietu fryzur tylko dla tych, nie Andaluzów, tylko Arabów. Więc to już w ogóle jak dla mnie trochę za wysoka cena w porównaniu do tych mułów znowu. Ale no też tutaj był hype na te Araby i też uważam, że były zrobione w porządku, ale mając teraz porównanie do rasy, którą wypuściło SSO, czytaj muły, <laughs> to naprawdę zaczynam zauważać, że nie opłaca się kupować tych koni, bo nie są one warte swojej ceny. Dajcie znać, co wy myślicie, bo może być tak, że no, ja tutaj wzięłam pod uwagę dużo rzeczy i uważam, że muły to jest najlepsze, co po prostu nas spotkało w tej grze. A są osoby, które mogą myśleć totalnie inaczej. Zapraszam do dyskusji w komentarzach, do poczytania opinii innych ludzi. Może z tego wyjść naprawdę ciekawa dyskusja. Również dajcie znać, co myślicie o tym filmie, czy Wam się podobał, czy nie. No i co, życzę Wam miłego dzionka, miłego tygodnia i do zobaczenia w kolejnym filmie.